Przestań liczyć, ile wydajesz na zwykłe życie i nadmiernie oszczędzać pieniądze, jeżeli to robisz. Przestań oszczędzać na jedzeniu, prądzie, wodzie, kawie czy herbacie z kawiarni, restauracjach, paliwie, wyjazdach itd. I myśleć, że tak trzeba żyć lub że w ten sposób staniesz się bogaty czy bogata. Nadmierne oszczędzanie sprawi, że będziesz nieszczęśliwy czy nieszczęśliwa, dlatego że odmawiasz sobie drobnych przyjemności, które są nam potrzebne i lub wprowadzasz ograniczenia w swoje życie. Jakiś czas można ograniczyć wydatki w jakimś celu, ale nie może to się stać twoim stylem życia. Trzeba trochę pieniędzy wydawać i nie żałować sobie. Nie myl tego z rozrzutnością. Nie musisz kupować drogich rzeczy i żyć wystawnie, ale nie stawiaj sobie granicy za blisko. Naucz się, jak zarobić więcej i inwestować pieniądze, zamiast żyć z karteczką i myśleć, jak zaoszczędzić na wszystkim.